Większość mojej rodziny mieszka w obrębie Lwowa, więc ich, e, nazwijmy to, taka bezpośrednia wojna nie dotknęła, poza, poza oczywiście strachem, poza tym, że chowali się i chowają do schronów. Rozmawiałam ze swoimi też siostrami, które mają swoje dzieci, e, ja też mam siedmioletnią córkę i nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że muszę stawać, wiesz, z jakimś wyborem, co robić, uciekać, walczyć, w jakiś sposób tłumaczyć dzieciom sobie stan, który się dzieje w moim kraju, czyli wojna. Wiele takich myśli w mojej głowie się kumulowało i nadal kumuluje i no, paradoksem było oczywiście to od początku wojny, że to oni, czyli wszyscy z mojej rodziny, to oni na swój sposób uspokajali mnie, że oni, że oni zwyciężą, że oni dadzą radę, więc no tyle.
My jesteśmy ambasadorami polskiej zbiórki, która, która zbroi Ukrainę, która zbiera na helikoptery, którymi będą ewakuowani żołnierze. Suma jest duża, ponieważ trzeba zebrać osiem milionów na taki helikopter, ale Polacy już niejednokrotnie pokazali, że mają ogromne serca. I chciałbym, żebyśmy pamiętali o tym, że, że tam się nic niestety nie skończyło, że te prawie dwieście dni to jest o te dwieście dni za dużo. I my z tej sceny, co możemy zrobić chyba najlepszego, to po prostu dedykować piosenkę i cały czas o tych wydarzeniach, o, o tej wojnie przypominać.
Podczas każdego koncertu podkreślamy istotną kwestię, istotną kwestię też dla nas osobiście, ponieważ przychodzi taki moment w połowie koncertu wyciszenia, w którym gramy znaczącą dla nas piosenkę i na swój sposób już wydaje mi się dla wszystkich Ukraińców piosenkę Bila Topoli, przed którą e, przypominamy sytuację, która się toczy w Ukrainie. Przypominamy o sytuacji, o której nie powinniśmy zapominać, ponieważ tam giną ludzie, tam ludzie walczą w obronie swojego kraju, w obronie swojego języka, tam po prostu trwa wojna i my podczas tych sześćdziesięciu koncertów w tym sezonie, mimo tego, że one są zawsze bardzo rozrywkowe, bardzo uśmiechnięte, bardzo dużo zabawy, to dziękujemy oczywiście Polakom, którzy wykonali ogrom pracy i ogrom pomocy, ale przypominamy o tym, że, że to zło nadal tam się toczy. Mam w Ukrainie bardzo dużo bliskich przyjaciół, muzyków, którzy tam mieszkają, którzy wierzą w niepodległość swojego kraju. No i my takimi koncertami chcemy też dać tej otuchy i tego momentu, abyśmy nadal tworzyli taką jedną wspólną rodzinę, która, która na pewno zwycięży. Na pewno słowa, które kierujemy z publiczności, są, mają, mają dać trochę otuchy wszystkim Ukraińcom i ta piosenka również, ale głównie tutaj chodzi też pewnie o Polaków, którzy... Ja mieszkam w Polsce, w Polsce się urodziłem i, i no jeżeli nie dotyka cię tak bezpośrednio sytuacja wojny po stu dziewięćdziesięciu dziewięciu dniach, no to automatycznie, no tak chyba działa jakoś organizm ludzki i, i, i tutaj głowa, że troszkę, troszkę o tym zapominamy, a nie powinniśmy. Mówienie o tym daje wiarę, a ta wiara pokazała, że Ukraińcy przetrwali tyle dni i wytrwają swoje i to jest naprawdę znaczące.